Cześć kochani, cześć gwiazdy, witajcie na kanale Kinga Fortissima. Jest grudzień, jest okres przedświąteczny, jest okres takich porządków świątecznych dla niektórych, bo niektórzy nie robią porządków, niektórzy robią jakieś delikatne rachunki sumienia związane z końcem roku, z postanowieniami na nowy rok i tak dalej. Ja już wiecie, że od jakiegoś czasu miałam postanowienie, że nie kupuję butów. E, oczywiście to postanowienie złamałam, e, jak byłam w Barcelonie, ale od tamtego czasu, słuchajcie, chyba, chyba nie kupiłam butów. I chyba byłam grzeczna w miarę. Słuchajcie, robiąc, przeglądając garderobę, robiąc właśnie taki rachunek sumienia i, i porządki, zobaczyłam, ile par mam butów Gucci. I stwierdziłam, że zrobię o tym filmik, o tej mojej kolekcji, bo nie ukrywam, że bardzo lubię te buty, no tak naprawdę to uwielbiam, ale zrobię taki filmik właśnie trochę w kontekście rachunku sumienia, bo słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że część tych butów mam. Po prostu mam. Mam. Mam i nie oddam, nie żartuję, mam, ale nie noszę. E, także to są, rzeczywiście ja jestem, wiecie, że są dziewczyny, które są torebkowe, są dziewczyny, które są butowe, są dziewczyny, które są na przykład bieliźniane i po prostu nie mogą się oprzeć, jak coś widzą. No wiecie, że ja mam tę ogromną, ogromną słabość do butów e, i rzeczywiście jak widzę jakieś buty, które mnie zachwycą, to absolutnie się nie mogę oprzeć. Słuchajcie, ten filmik nie będzie, przechodząc do rzeczy, bo, bo, bo ile można gadać o sobie, <laughs> no ja na przykład długo. E, <laughs> ale dobra, buty, buty Gucci, buty Gucci, które zgromadziłam. Ta kolekcja to nie jest tak, że to są ostatnie tam dwa trzy lata. Pierwsze buty Gucci, które kupiłam, od nich zacznę, a później już będzie chaos, jak zawsze, słuchajcie, bo nie pamiętam chronologii, nie pamiętam, nie pamiętam kiedy, które kupowałam. No przecież nie będę tutaj robiła czterech kupek, wiosna, lato, jesień, zima, nie będę robiła czarne, białe, inne. Także jak zwykle będzie chaos i wolna amerykanka. Ale pierwsze buty, właśnie te, o których chcę Wam powiedzieć, kupiłam bu, dziesięć lat temu? dziesięć lat temu. dziesięć lat temu albo nawet dwanaście lat temu, bo był taki okres, że z Piotrkiem dosyć często bywaliśmy w Stanach i właśnie pierwsze Gucci kupiłam w Nowym Jorku w Bergdorf and Goodman. I to były te butki. Oczywiście, jak zwykle jest tutaj statement, oświadczenie, że będą zbliżenia, będą zbliżenia, już piszecie też, że mają być większe, że mają być dłużej, także ja się postaram, żeby, żeby, żeby to było dobrze. No wiecie, też nie chciałam, żeby film się składał z samych, z samych zbliżeń, bo wiecie, nawet się umalowałam, uczesałam, no to sami rozumiecie. Także słuchajcie, te buty, te buty, jak mój mąż je nazywa, tak zwane kopytka. Zupełnie nie wiem dlaczego i wcale nie jest tak, że odcinają w jakimś dziwnym miejscu stopę. Ja je po prostu uwielbiałam. Natomiast słuchajcie, jak ja na nie patrzę, to one są w tak rewelacyjnym, żeby nie powiedzieć zajebiście dobrym stanie.
Ja jednak butów, słuchajcie, w ogóle nie niszczę i buty bardzo szanuję. W sensie naprawdę, ja, ja nie mogę patrzeć, jak Piotrek ze Stefą ściągają buty, tak wiecie, tak za, za tył, bez rozwiązywania sznurówek, te buty się walają po prostu w holu. No, no nie mogę na to patrzeć, ale nie to, że sprzątam za nich, tak? Znaczy czasem jak mnie już tak wiecie, już tak naprawdę nie mogę, tak już, że nie mogę, że mnie no to posprzątam za nich te buty, ale tak normalnie to one po prostu leżą i tak sobie niszczeją. I bardzo mi jest tych butów szkoda, przykro mi za nie, bo moje buciki są takie mm, wypielęgnowane, wyczyszczone, na prawidełkach, w pudełeczkach, w bibułkach i tak dalej. Także słuchajcie, te buty kupiłam, bardzo, bardzo je lubiłam. Pamiętam, że je nosiłam bardzo dużo, także tym bardziej zdumiewia mnie ich doskonały stan, bo kolejne buty Gucci, które kupiłam, a jednak trochę będzie chronologicznie, bo kolejne buty Gucci, które kupiłam, odstawiam i tutaj będę budowała taką, budowała taki rządek. Ehm, Kolejne buty, które kupiłam i których nie mam, bo je wyrzuciłam. To były złote sandały Gucci na koturnie. I słuchajcie, to były buty, to były buty totalne, to były buty, w których byłam zakochana, to były buty, w których tyle imprez zaliczyłam, to były buty, które no niejednokrotnie przetańczyły, do, przetańczyły całe noce, a nawet dłużej. I słuchajcie, rzeczywiście to były buty, które kupiłam za dużo pieniędzy i absolutnie uważam, że się zamortyzowały, dlatego że zanosiłam, złachałam, nawet z moim szacunkiem do butów, to z uwagi na imprezy, tańce i tak dalej, ja po prostu je złachałam do cna. E, wtedy, wiecie co, jak ja je wyrzucałam, nie pomyślałam, bo teraz tak trochę zaczynam żałować, bo wiem, że są takie serwisy, super, hiper serwisy, e, które, które takie zużyte buty regenerują. E, I tak naprawdę myślę sobie, kurczę, no wyrzuciłam te buty, a w sumie tam można by było to złotko tam, pff, nie wiem, podmalować czy coś zrobić e, i byłyby nadal fajne. No ale tak do końca nie wiem, no trudno, stało się, wyrzuciłam. W każdym razie, słuchajcie, to były, jeżeli chodzi o buty imprezowe, one miały cholernie wysoki obcas, bo były gdzieś takie, ale miały ten koturn, więc, więc, więc były super wygodne. No ja po prostu, one pasowały do wszystkiego, bo tak naprawdę, słuchajcie, złote buty i to naprawdę polecam, pasują do wszystkiego. Także uwielbiałam. Dobra, słuchajcie, kolejne, tak jak mówię, teraz już będzie chaos, wolna amerykanka, lecimy. E, buty, bardzo eleganckie szpileczki. Szpileczki w kolorze moim ulubionym, czyli wyplutej gumy do żucia, tudzież pudrowego różu, jak kto woli. Szpilki, te szpilki zobaczyłam w reklamie. W reklamie była Nicole Kidman i było zdjęcie, jak ona leci rozparta biznes klasą i właśnie ma na sobie te buty. I słuchajcie, ja oszalałam, jak te buty zobaczyłam, jak zobaczyłam tę reklamę. I przy najbliższej okazji, tam parę tygodni później byłam w Rzymie, one były i, i, i je kupiłam. Cóż mogę powiedzieć, buty Gucci z reguły, tak w ogóle moja obserwacja jest taka, że są e, bardzo wygodne. Raz, że są, o, z takich informacji, słuchajcie, technicznych, raz, że są bardzo wygodne, dwa, że trzymają rozmiar. Oprócz Princetown, o których jeszcze będę mówiła, czyli tych mokasynków, To tak naprawdę ja noszę trzydzieści osiem i pół Gucci, normalnie mam trzydzieści dziewięć, czyli Gucci trochę pół numeru mniejsze kupuję. I trzydzieści osiem i pół Gucci od dziesięciu lat są na mnie dobre. Także oni naprawdę trzymają rozmiarówkę. No ja mam bardzo wąską stopę, więc to pewnie też zależy od kształtu. Jeżeli ktoś ma szeroką stopę, to, to, to być może będzie swój rozmiar nosił. Natomiast i są bardzo wygodne, tak? Czyli wygodne, trzymają rozmiar i jak się o nie dba, to się nie niszczą, a jak się dużo, dużo w nich baluje, no to zdarza się, że tam złotko się zedrze, tak? No, życie. I to są jedyne buty Gucci, które mam, które uważam, że są niewygodne, ale są śliczne, więc to jest ta sekcja stoimy sobie w szafie i ładnie wyglądamy. No, ładnie wyglądamy, niewątpliwie. Dobra, słuchajcie, co my tu mamy, co my tu mamy? O, moje perełeczki. Słuchajcie, nie pamiętam, czy to było w którymś, w którymś haulu. Jeżeli któreś z tych butów, które będę pokazywała, były w haulu, a na pewno, na pewno część z nich była, no to wybaczcie, no bo jak ma być kolekcja, no to muszę pokazać wszystkie. Jezu, słuchajcie, ja muszę przyspieszyć, dlatego że poszłam się napić wody i zobaczyłam, że e, minęło dziewięć minut, a ja dwie pary butów omówiłam. To nie wiem, ile ten film będzie trwał. To raczej, wiecie, przygotujcie, zróbcie sobie kanapki, herbata, termosik i tak dalej, bo to, bo to, bo to trochę mi zajmie, coś mi się wydaje. Słuchajcie, przecudne balerinki. Przyspieszam. Obiecuję, że przyspieszam, już się nie rozwodzę, nie będzie wątków pobocznych. <laughs> Akurat. E, balerinki, zobaczyłam je w sklepie we Florencji, e, ponieważ wtedy kupowałam jeszcze jakieś inne rzeczy e, w Gucci, to, to zrezygnowałam, ale słuchajcie, czasem jest tak, że po prostu buty musisz mieć. E, I dwa lata później znalazłam je w outlecie za chyba dwieście pięćdziesiąt euro, przecenione tam z pięciuset i oczywiście musiałam je mieć. Balerinki, takie, takie cudne balerinki błyszczące, cudne balerinki, cudne pszczółki i śliczne to wnętrze. Ja nie ukrywam, słuchajcie, że mm, bardzo łatwo jest mnie kupić właśnie takim detalem. Po prostu piękne, piękne to, ta wyściółka buta w, w, takie, w takie róże i po prostu już mnie mieli. No, a do tego lakierki, do tego balerinki. To są takie buty, które zawsze, zawsze mieć w garderobie, zawsze warto mieć w garderobie, bo są i na imprezę, i do teatru, i na imieniny, i tak naprawdę no po prostu na każdą okazję. Lakierki, balerinki e, są na każdą okazję. A nie, te będę już chowała, słuchajcie, do pudełek, bo potem nie ogarnę tego. Absolutnie nie ogarnę. Oczywiście wszędzie mam woreczki i o te woreczki dbam, nie gubię. Jak co po niektórzy w tym domu, nie będę już mówiła kto, ale pewnie się domyślacie. I dlaczego potem mi giną woreczki na przykład od butów. Dobra, słuchajcie, miało być szybko, miało być szybko. E, a, te buty były, te buty były, te buty były i nawet pamiętam w którym, w którym filmie, pamiętacie, robiłam moje buty na lato e, i tam pokazywałam Wam te sandałki Gucci. E, kocham je, uwielbiam, mam je chyba trzy czy cztery nawet lata. E, oczywiście no nie są, nie będę też, wiecie, no nie będę ściemniała, to nie jest, nie jest tak, że mam jedną parę tych sandałków na lato i dlatego są w te, i, a one są w tak super formie, po prostu noszę je dziewięćdziesiąt dni, e, całe trzy miesiące wakacji, a, a, a one są tak, one są takie super.
Ale rzeczywiście nic się z nimi nie dzieje. Teraz wyjątkowo, nie wiem dlaczego, ale nie ma, wiecie, nie, nie wsadziłam do nich żadnej bibułki, tak żeby tutaj je podtrzymywała. Także będę mogła, musiała będę mogła, mogła to zawsze będę, ale będę musiała to, to zrobić, jak, jak skończymy <laughs> za trzy godzinki. <laughs> Dobra, może ja odstawię tutaj. Myślicie, że będę pamiętała, na pewno będę pamiętała, że, że one są właśnie do wypchania bibułką, nie? Z pewnością. Kolejne. O, słuchajcie, to są moje absolutnie ukochane buty. Moje ukochane buty, pamiętam, jak one wchodziły, jak one wchodziły, słuchajcie, to wszyscy się załamywali, rozdeptane jorki, no były różne epitety, były określane różne, różnymi epitetami, najbrzydsze buty świata, potem się okazało, że weszły te sneakersy na platformach, się okazało, że to, to był po prostu pikuś przy tych, przy tych, przy tych butach, które, które później zaczęły być traktowane jako te najbardziej straszliwe. E, słuchajcie, buty te Princetown, właśnie to, co Wam mówiłam, że różnica, od razu powiem szybko, bo potem zapomnę, różnica w rozmiarówce. E, one mają zaniżoną rozmiarówkę, wobec czego noszę trzydzieści osiem i pół, a te Princetown z futrem e, mam czterdziestkę. To jest czterdziestka i są idealne, bo wiecie co, to jest taki pozór, że one są takie wielkie, znaczy one wyglądają na wielkie, nie? Znaczy pozór, no nie, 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 nie pozór, bo są wielkie, <laughs> ale no już skończ ten temat. Bo one tutaj mają to futro wystające, no i podeszwa tak naprawdę kończy się tutaj, także, także w środku też są mega takie kudłato futrzane i tak dalej, więc stopa nie wchodzi do środka, nie do końca. I słuchajcie, co mogę powiedzieć? No to są po prostu buty, które ja noszę cały rok. Noszę je w chłodne dni letnie, często w zimie, jak jest sucho, to po prostu wsuwam je na bosą nogę i gdzieś, gdzieś blisko się przemieszczam, albo jak samochodem jadę. Ja w tych butach jestem po prostu zakochana i wydaje mi się, że te buty po tym, po tym chwilowym takim jakby szale, jaki był na nie, no wszyscy, wszyscy wtedy te buty mieli, w sensie wszystkie instagramerki, celebrytki i tak dalej. Natomiast one już w tej chwili zyskały status takich po prostu evergreenów. One już zaczęły być klasyką. Te buty po prostu spokojnie można nie przejmować się zupełnie trendami, spokojnie można je kupić i po prostu z dumą nosić, bo, no bo weszły już do takiego kanonu po prostu evergreen. Kolejne, co my tu mamy, co my tu mamy? Widzicie, to nie tak, że ja się tak przygotowywałam, ja naprawdę mam te buty pochowane. Dobra, słuchajcie, Princetown akurat tak się ułożyło i jakbym jednak przygotowywała, że, że Princetown są e, obok siebie. To są zwykłe mokasynki Princetown, zwykłe te z tymi, z tymi miękkimi, e, elastycznymi e, tyłami, zatyłkami, e, które można wyginać i nosić jako też takie, takie klapki. E, I przyznam Wam się, że te, jak tylko kupiłam te z futerkiem, e, to dosłownie e, tak się w nich zakochałam, jeżeli chodzi o wygodę, że dosłownie parę tygodni później, pamiętam, byliśmy z Piotrkiem w Londynie i dosłownie parę tygodni później na lotnisku w Londynie udało mi się je upolować i to już jest normalnie mój rozmiar trzydzieści osiem i pół. Także te zwykłe, te zwykłe Princetown e, można brać śmiało, swój rozmiar taki zwykły.
Widzicie, jak przyspieszyłam i to jak burza normalnie było, tylko żadnej nie było historii oprócz co się działo w Londynie i tak dalej, tylko normalnie było, że kupiłam buty i tyle, no bo jak chcę, to potrafię, potrafię. A tutaj co mamy? Słuchajcie, te wiem, które to są, dlatego że, no widzicie, że pudełko jest inne. Spring Summer dwa tysiące osiemnaście. Wiosna, lato dwa tysiące osiemnaście. Ja je kupiłam chyba w zeszłym roku albo w zeszłym roku dwa tysiące dwudziestym. No mogłam je kupić w zeszłym roku albo, albo dwa lata temu. Nie pamiętam już gdzie, w którymś outlecie na pewno, bo pamiętam za ile je kupiłam, że je kupiłam za dwieście euro. I to są, słuchajcie, kapcie, pantofelki, które jak je pokazywałam w jakimś haulu, to po prostu wzbudziły zachwyt, tudzież totalne obrzydzenie i salwy śmiechu. Słuchajcie, podeszwa, no kupili mnie, wiecie, no łatwo, ja jestem, naprawdę jestem bardzo łatwa, no wystarczy zrobić kolorową podeszwę w jakieś takie kwiatki, to jeszcze tak jak tapeta angielska, dokładnie tak jak te, bo to był ten sam, słuchajcie, ten sam, one są z tego samego e, okresu e, w domu Gucci, e, jak te lakierki, bo wtedy były te charakterystyczne środki albo podeszwy robione, właśnie takie jak angielskie tapety. Dobra, szybciej. Te są, słuchajcie, na mnie, dlaczego rzadziej je noszę niż bym chciała? Bo wykazałam się pazernością i nierozsądkiem w sklepie i kupiłam trzydzieści dziewięć i pół, bo tak mi się podobały, że po prostu musiałam je mieć. I wiecie co, one są niestety, ja je kocham po prostu i je noszę. Natomiast noszę je tak, że jak wiem, że jak idę na przykład na jedną wystawę, na jeden wernisaż, albo jak idę gdzieś do restauracji, po prostu wiem, że będę siedziała. Bo wiecie co, niestety one trochę kłapią i są po prostu za szerokie. Są za szerokie, więc to jest takie, no, takie muszę cały czas przenosić ze sobą. Ale tak jak mówię, no one po prostu, one są też takie buty, że po prostu ja je kocham i chcę je mieć i już. Słuchajcie, ja naprawdę zaczęłam iść jak burza, nie sądzicie? No zobaczcie, dziewięć minut nagrywałam dwie pary, a potem mamy yy, raz, dwa, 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 cztery, sześć. No to, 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 nie wiem co prawda jaki jest czas, bo nie wstaję zaglądać. Te espadrylki kupiłam, e, kupiłam, nie wiem, ze dwa trzy lata temu. E, też udało mi się je kupić w outlecie i to Wam polecam, wiecie, dlatego, że te, te espadryle są cały czas w kolekcji e, Gucci do kupienia i kosztują chyba czterysta pięćdziesiąt czy czterysta dziewięćdziesiąt euro. Natomiast w outlecie są, ja kupiłam te chyba za sto osiemdziesiąt. Także jeżeli bywacie w outletach, to naprawdę akurat polecam, żeby espadryle kupić w outlecie, no bo to jest połowa ceny, a, a tak jak mówię, cały czas są w stałej kolekcji. Jak na espadryle, wiecie, ja pamiętam takie espadryle z dzieciństwa w latach osiemdziesiątych. To były takie espadryle, po pierwsze śmierdziały potwornie, nie wiem o co chodziło z tymi butami, ale śmierdziały um, takim jakby nawozem, jakimś takim mokrym sianem.
A nie daj Boże, jak zamokły. Jak zamokły, to po pierwsze śmierdziały w dwójnasób, a po drugie one się, jak zamokły, to się natychmiast rozpadały. W sensie zostawała osobno podeszwa, osobno, osobno góra i pamiętam, że były w takich pięknych kolorach lila, seledynowe były bardzo modne. E, one nie były drogie, pamiętam, że moja mama dała się namówić, miałam i lila, i seledynowe, więc byłam mega szczęśliwą trzynastolatką, jak po prostu mogłam w tych śmierdzących butkach popylać. E, wracając, no widzicie, już się ucieszyłam, że szybko idę, to oczywiście już dygresja. E, także słuchajcie, te espadryle noszę, e, one są, widzę, że tutaj się trochę skóra pozaginała. Mogłabym pewnie, jakbym je wsadziła na prawidła i je nasączyła, to wróciłyby do, wróciłyby do pierwotnego kształtu. Nic się z nimi nie dzieje, nie popruły się, nie odkleiły się. Widzicie, jak teraz normalnie sprawdzam, jak, jak szewc mam ten. No, wszystko jest z nimi ok, także, także, także bardzo polecam. I słuchajcie, wygląda na to, że zbliżamy się do grande finale. W sensie na końcu pokażę Wam dwie pary moich absolutnie ukochanych butów. A teraz chcę Wam pokazać te buty, które właśnie należą do takiej sekcji. E, mamusia nas kupiła, ale chyba wcale nas nie kocha. E, bo te buty kupiłam, jest, one są po prostu przepiękne. One są ręcznie haftowane, one są złote, one mają te kwiaty, one po prostu są absolutnie cudowne. Nie miałam ich ani razu na sobie. No nie wiem, o co chodzi, ale czasem tak jest. Natomiast y, absolutnie bym się w życiu ich nie pozbyła, prawda? To nie jest tak, że, że leżą i ja myślę sobie, o, to może się pożegnamy. Nie, będą sobie leżeć. Czasem są właśnie, słuchajcie, takie zakupy, że w sklepie po prostu wydaje ci się, że, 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 że to jest po prostu zakup życia, a potem, y, a potem życie to weryfikuje. <laughs> No dobra, kochani, to teraz te obiecane moje absolutnie dwie pary ukochanych butów. Pokażę Wam je. Tutaj stały przez cały filmik. To są dwie pary botków, które absolutnie, absolutnie kocham. Ci z Was, którzy oglądali jakieś tam moje haule dawne, to pamiętają, że przywiozłam je z Los Angeles. Kupiłam je za pięćset dolarów, były przecenione z ponad trzech tysięcy dolarów. One są satynowe, mają te kryształowe obcasy, są ręcznie haftowane w te chińskie smoki i są to takie buty, które są na zawsze. To są takie buty, które są na zawsze, jeżeli ktoś lubi odważne buty, jeżeli ktoś się nie boi nosić odważnych butów i e, lubi, lubi się, lubi stylizować po prostu takie, takie, no zobaczcie, ja już głaszczę, bo, bo ja te buty po prostu uwielbiam. Te buty najlepiej wyglądają w takich bardzo, bardzo e, spokojnych, stonowanych, monochromatycznych stylizacjach. Im już nic więcej nie potrzeba. Jak się zakłada takie buty, To już na pewno nie trzeba zakładać biżuterii. A one mają jeszcze, słuchajcie, takie, takie przepiękne, dodatkowo nakładane kokardy. To są takie wielkie kokardy też właśnie z kryształami, które mają przyczepione gumki i się tutaj po, po prostu zakłada się na buta i podczepia. Te kokardy pożyczyła ode mnie moja córka, jakoś dziwnym trafem nie wróciły do garderoby, co mi przypomina, że muszę zagadnąć z markatą, gdzie są, gdzie są moje Gucci kokardy do diabła. Także tak, słuchajcie, ja wiem, że te buty, jak je komentowaliście, jak czasem wrzucam na Instagrama zdjęcia, kiedy w nich jestem, to są one absolutnie polaryzują e, widzów, e, ponieważ są albo kocham, albo nienawidzę. Nie ma tak, że a, mogą być, bo to nie są buty mogą być. To są buty po prostu, które dokładnie albo się kocha, albo się nienawidzi, albo się je kupuje za wszelką cenę, jak się zobaczy, albo się mówi, Matko Boska, zobacz, no zobacz, zobacz, co sobie wyobrażasz? Jakaś idiotka to kupi, będzie nosiła. I tu się nie będę rozwodziła, bo niedawno był haul z Barcelony i właśnie pokazywałam te oficerki. Bordowe, skóra, idealnie leżą na nodze, są po prostu przepiękne, przepięknie wykończone, mają tego tygrysa, zakochałam się w kolorze, zakochałam się w kształcie. Były ostatnie i też, słuchajcie, zapłaciłam za nie niecałe pięćset euro, a były przecenione też z jakichś grubych chyba dwóch tysięcy. Także się, także, także no biznes życia po prostu. Są mega wygodne, tak jak, tak jak, tak jak większość butów Gucci. Są przepiękne. Bardzo się cieszę, bo wiecie co, wtedy mówiłam w tym filmiku, że jeszcze się decydowałam, zresztą było też we vlogu z Barcelony, że wtedy też podobały mi się, wpadły mi w oko i też była ostatnia para. Oficerki takie typowe do jazdy konnej Gucci, ale one były całe takie, takie tłoczone. I, I zastanawiałam się, bo też było, zastanawiałam się, czy wziąć dwie pary, czy, czy wziąć jedną. No wiecie, no nie można mieć wszystkiego, tak? Trzeba też być jakiegoś w miarę rozsądnym. Zwłaszcza, że niestety może nie byłabym aż tak rozsądna, gdyby nie to, że mój mąż był ze mną w sklepie, a po prostu w ogóle miałam zakaz kupowania butów. dziesięć minut wcześniej kupiłam te białe, takie a la Martensy Zanotti, więc byłam w, po prostu wiedziałam, że no jak kupię dwie pary, to, to będę z nimi mieszkała, nie wiem gdzie, dlatego że już w garderobie nic się nie mieści i jego część garderoby jest zawłaszczana, co go doprowadza do szału po prostu i trudno się dziwić, bo jakby mi powiesił koszulę po mojej stronie, to bym go zabiła po prostu. E, Także słuchajcie, te buty, zdecydowałam się na te i dobrze, bo wiecie, tak dużo logo to jakoś tak chyba nie bardzo w moim stylu. E, Natomiast to są takie buty, że też jest wow. O ile w przypadku tych jest albo kocham, albo nienawidzę, to w przypadku tych butów e, nie zdarzyło mi się, żeby ktoś zrobił grymas jakiś taki niechęci. Sobie i Wam życzę takich zakupów e, wyłącznie, właśnie takich super trafionych e, i które się podobają. E, Kochani, dajcie znać, czy jest jakaś taka firma, na której, na której punkcie macie absolutnego fioła. Dajcie znać, czy te buty Wam się podobają. Wiecie, to jest też tak trudno stwierdzić, że się, że się podobają, no bo tak jak mówię, w przypadku tych, które kupiłam dziesięć lat temu, to jest kolekcja, którą, to jest kolekcja butów, którą budowałam dziesięć lat, więc też oczywiście moda się zmienia, trendy się zmieniają i tak dalej. Ale zwróćcie uwagę, że oprócz tych sandałów, o których Wam mówiłam, że że się ich pozbyłam, dlatego wywaliłam je, dlatego że, że się zniszczyły, to zwróćcie uwagę, że ta dziesięć lat budowana kolekcja, nadal wszystkie te buty są takie, że bez problemu można je założyć. I nie będzie tak, że one będą jakoś, że super wyszły z mody, albo nie tak, że będą, no oprócz tego dla tych, dla poniektórych, że będą obleśne czy coś. Naprawdę wydaje mi się, no wydaje mi się, że zbudowałam bardzo ładną kolekcję i taką bardzo rozsądną i kolekcję, z której cały czas korzystam, no a to jest chyba najważniejsze. Także kochani, dajcie mi znać koniecznie, czy Wam się podobało, czy Wam się podobał filmik, czy Wam się podobają moje butki, czy macie jakąś taką kochaną firmę, której jak widzicie buty, to po prostu nie możecie się oprzeć już. I dajcie znać, czy macie jakiś element już taki garderoby, że naprawdę musicie sobie dać bana na zakupy, bo ja przysięgam, już nie kupuję żadnych butów, żadnych butów. Całuję Was, pa!